Zdarzają się czasami takie motocykle, którymi w pierwszej chwili nie jestem jakoś przesadnie zainteresowany, bo nie jest mi blisko do tego czy innego segmentu. Natomiast gdybym mógł sobie pozwolić, żeby mieć dwa motocykle w garażu, myślę, że motocykl tego typu chętnie także widziałbym u siebie. I właśnie dziś jeden z takich motocykli Wam pokażę, czyli taki, który początkowo jakoś nie budził mojego zainteresowania, natomiast już po kilku chwilach na nim spędzonych okazało się, że jest naprawdę fajny. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe mam dla Was MV Agusta Superveloce. MV Agusta to nie tylko u nas, ale w zasadzie na całym świecie marka dość znana, ale jednak egzotyczna. Wielu motocyklistów słyszało, że są takie włoskie motocykle, że są to motocykle niezwykle szybkie, stylowe, że dużo kosztują, no ale mało kto miał okazję widzieć je na ulicach, nie mówiąc już nawet o tym, aby posiadać taki motocykl. Czasy jednak się zmieniają, motocykliści coraz częściej, coraz chętniej wybierają bardziej takie nietypowe sprzęty, rzadziej spotykane, więc myślę, że za pewien czas takie motocykle możemy widzieć na ulicy nieco częściej, bo tak przecież było też jeszcze jakiś czas temu choćby w przypadku Ducati, który był niemałym egzotykiem na naszych ulicach, a dzisiaj, mimo że rzadziej niż motocykle japońskie, zdarza je się widywać dość często. I myślę, że duży udział w tym, że MV Agusty będziemy widywać nieco częściej, może mieć ich nowy model Turismo Veloce, który jest jednak motocyklem, który może trafić do większej grupy motocyklistów niż typowo sportowe modele, z jakich znana jest MV Agusta. Natomiast model, o którym dziś Wam opowiem, to Superveloce, czyli taki typowo sportowy sprzęt, lecz w bardzo stylowym opakowaniu. Silnik, jaki tutaj znajdziemy, to 3 cylindry w rzędzie o pojemności niecałych 800 cm3, osiąga maksymalnie 148 koni mechanicznych i 88 Nm. I nie są to jakieś wartości robiące takie duże wrażenie w czasach, kiedy topowe motocykle sportowe osiągają ponad 200 koni. Natomiast w przypadku Superveloce istotny jest sposób oddawania mocy, a także wrażenia i odczucia z jazdy. To właśnie ten subiektywny odbiór motocykla sprawia moim zdaniem, że jest w nim właśnie coś ciekawego. Producent na swojej stronie pisze, że jest to pewien taki powrót do przeszłości motocykli sportowych, takie połączenie klasyki i nowoczesności i w tym przypadku uważam, że coś w tym jest, nie jest to taki jedynie marketingowy bełkot.
Bo odczucia z jazdy są naprawdę niesamowite. Ta moc, te osiągi, one nie onieśmielają nas. Czuć, że nie jest to litrowy sport, jednak mamy do czynienia tutaj z motocyklem w takim nieco starym stylu, z taką czystą mechaniką, z wibracjami, z niesamowitym wyczuciem tym, co się dzieje z motocyklem. No i efekt jest taki, że wieloma sportami czy nakedami będziemy mogli pojechać dużo szybciej, ale to z jazdy superveloce będziemy mieli jakby większą frajdę. To, co też jest przewagą tego motocykla nad innymi podobnymi sprzętami i co pozytywnie oczywiście też wpływa na osiągi, to stosunkowo niska masa, bo motocykl na sucho waży zaledwie 179 kg. Mimo tej całej klasycznej otoczki, takiej klasycznej stylistyki i mechanicznych doznań, o których wspominałem, on oczywiście posiada nowoczesne rozwiązania techniczne. Pod tym względem on w zasadzie nie odstaje od konkurencji. Mamy tutaj bowiem tryby jazdy, które wpływają zarówno na opóźnienie działania systemów bezpieczeństwa, jak i na sposób oddawania mocy. I w zależności od trybu ta różnica w zachowaniu się motocykla jest rzeczywiście taka zauważalna, bo możemy z jednej strony mieć taki stosunkowo łagodny sprzęt, który fajnie sprawdzi się w mieście, a po kilku kliknięciach sprzęt, który potrafi jechać naprawdę szybko i zawstydzić nie jeden, wydawałoby się dużo szybszy motocykl. Z nim jest podobnie jak z nowym Speed Triplem od Triumpha, którego testowałem kilka miesięcy temu. Oczywiście poza wizualnym podobieństwem chodzi mi raczej o odczucia po jeździe tymi motocyklami. To znaczy, widząc taki fajnie, tak klasycznie wystylizowany motocykl, gdzie tak dużo uwagi poświęcono dbałości o detale, myślimy sobie, no okej, ten motocykl może będzie miał fajne osiągi, ale to bardziej taki fabryczny cafe racer niż typowy motocykl sportowy. Okazuje się jednak, że oba te sprzęty przy całej klasycznej stylistyce i jakości wykonania naprawdę są niesamowicie szybkimi i precyzyjnymi sprzętami zbudowanymi na jakościowych, niemalże torowych podzespołach. No i poza ulicą one równie dobrze sprawdzą się na torze wyścigowym. Triumph jest oczywiście nieco większy, nieco mocniejszy, ma nieco większą masę. Dostaniemy też nowocześniejszą elektronikę i elektronicznie regulowane zawieszenie. Motocykl w zasadzie w podobnej cenie. Triumph nieco bardziej uniwersalny, będzie bardziej komfortowy na takie dłuższe przeloty. Superveloce natomiast mimo że słabsze, nieco wolniejsze, myślę, że będzie motocyklem, który dostarczy nam jednak więcej emocji z jazdy, da nam odrobinę takiego pierwotnego motocykla sportowego, obcowania z taką klasyczną mechaniką. Tak jak wspomniałem, mimo tej całej klasycznej otoczki, mimo tej stylistyki, jest to motocykl w pełni nowoczesny i takie są choćby jego hamulce. Mamy tutaj naprawdę mocne, dobrze dozowalne hamulce Brembo w połączeniu z oponami Diablo Rosso Corsa. Motocykl na suchym asfalcie potrafi pozytywnie zaskoczyć skutecznością hamowania, ale także na lekko wilgotnej nawierzchni, po jakiej miałem okazję jeździć, naprawdę trzeba było się postarać, aby uaktywnić ABS. Jeśli chodzi o elektronikę, mamy tutaj 5-calowy, kolorowy, całkiem czytelny wyświetlacz TFT. Ten cały system możemy połączyć ze swoim telefonem, zrzutować sobie tutaj choćby nawigację. Znajdziemy tutaj tempomat. Motocykl pod względem elektroniki i wyposażenia on nie odstaje od podobnie kosztujących sprzętów.
Natomiast mam tutaj podobne odczucia, jak choćby w przypadku Aprilii czy bliźniaczego Moto Guzzi. Mimo że no, to wyposażenie jest dobre, widać, że nie są to motocykle takie wieloseryjne, bo cały ten infotainment, sterowanie elektroniką czy choćby grafika, no to jednak nie jest ten poziom, co w produkowanych w dużo większym nakładzie motocyklach BMW, Ducati czy w KTM-ie. Myślę jednak, no, że nie można tego uznać za jakąś taką dużą wadę, a za taką cechę, które posiadają motocykle właśnie tych mniejszych producentów. Jeśli chodzi o zawieszenie, trzeba przyznać, że Superveloce jest no, dość sztywnym motocyklem. Zawieszenie jest zestrojone no, sportowo pod kątem precyzji na równej nawierzchni. Pod tym względem no, przypomina sprzęty typowo sportowe. Mamy oczywiście regulację przodu i tyłu. Ja jeździłem co prawda jedynie na fabrycznych nastawach, ale słyszałem, że regulacja jest dość spora. Jednak nie zrobimy z tego motocykla takiego miękkiego i komfortowego sprzętu. Także ta pozycja, którą tutaj mamy, no trzeba ją polubić, bo mamy tutaj wysoko umieszczone podnóżki, mocno zgięte kolana, nisko umieszczoną kierownicę. W połączeniu z taką twardą kanapą, no nie daje to zbyt dużo komfortu. No jednak trzeba sobie powiedzieć, że to nie do bycia komfortowym ten motocykl został stworzony, a do tego, aby dawać dużo frajdy z jazdy i trzeba przyznać, że to wychodzi mu naprawdę świetnie. On nie tylko dobrze jeździ, ale też i chyba przede wszystkim dobrze wygląda. Oczywiście ta z jednej strony nieco klasyczna i taka stonowana stylistyka, z drugiej strony jednak nieco przysadzista, jak choćby w przypadku tego wydechu, czy tego skórzanego pasa na zbiorniku, to nie każdemu przypadnie do gustu, jednak to, co trzeba mu oddać, to fakt, że jest naprawdę niesamowicie stylowym sprzętem, zaprojektowanym z dużo większą dbałością o detale niż większość innych motocykli. Robi wrażenie, zwraca na siebie uwagę. Ta stylistyka nie jest jakoś przesadnie ostentacyjna, ten motocykl nie jest jakoś tak przesadnie napakowany, jak to ostatnio bywa w modzie. Natomiast powiedziałbym, że jest po prostu elegancki. Jeśli chodzi o cenę, Superveloce startuje od około 92 tysięcy złotych, jednak przeglądając ogłoszenia, no nie ciężko znaleźć jest sprzęty, które mają jakiś akcesoryjny wydech, szprychowe koła, jakieś inne malowanie, czy w ogóle jakieś limitowane wersje, które wychodziły w mniejszych nakładach i tam ceny sięgają nierzadko 130, 150 albo i nawet 170 tysięcy złotych. Jednak wtedy mamy już do czynienia z egzemplarzami, których na ulicach raczej nie zobaczymy. Będą one zapewne uzupełniać jakieś większe kolekcje motocykli. Ciężko więc jest porównać Superveloce do innych sprzętów. Ciężko wskazać tutaj konkurencję. Motocykle sportowe o podobnych osiągach będą po prostu zwyczajnie sporo tańsze. Cenowo podobne będą te topowe superbajki, lecz ich osiągi będą raczej znacznie lepsze od tego, co oferuje nam MV Agusta. Podobny zarówno stylistycznie, jak i w zastosowaniu będzie wspomniany już wcześniej nowy Triumph Speed Triple, ale mimo to również ciężko jest te motocykle porównać. Triumph wygra pewnie pod każdym względem, będzie szybszy, będzie lepiej wyposażony, będzie bardziej komfortowy. Jednak finalnie, zupełnie subiektywnie, gdybym miał wybierać dla siebie jeden z tych dwóch motocykli, a tak jak wspomniałem, w garażu miałbym już jakiegoś takiego użytecznego adventure'a, myślę, że zdecydowałbym się na MV Agustę.
Motocykl budzi naprawdę sporo emocji, on robi mega pozytywne wrażenie. Wibracje, jakie powoduje silnik, ta nierówna praca silnika na niskich obrotach, fakt, że w stosunku jakości wyposażenia czy osiągów do ceny, no ten motocykl jest naprawdę gdzieś tam na szarym końcu stawki, to jakby kompletnie nie ma znaczenia, bo frajda, jaką miałem z jazdy na tym sprzęcie, sprawia, że jest to naprawdę jeden z ciekawszych motocykli, jakim jeździłem w tym sezonie. Tak jak mówiłem na początku, że to fajny kandydat na drugi motocykl w garażu, bo gdybym miał mieć jedynie jeden motocykl, mimo całej mojej sympatii do niego, no z pewnością nie byłoby to Superveloce. Gdybym natomiast mógł sobie pozwolić na kolejny sprzęt, myślę, że byłby on wśród dwóch, trzech najlepszych kandydatów, nad którymi bym się zastanawiał. Jak zawsze na koniec jestem też ciekaw, jak Wam podoba się Superveloce i jak w ogóle Wy podchodzicie do takich nowoczesnych motocykli jednak w takim klasycznym opakowaniu. Dajcie znać w komentarzach.